A teraz Adam Małysz. Myślę, że milionom widzów teraz w Polsce przed telewizorami mocniej biją serca. Chcielibyśmy, aby Adam poszybował jak najdalej i aby bezpiecznie wylądował. Jest tutaj około 1000 kibiców z Polski. Jest trener Apoloniusz Tajner, też na pewno lekko zdenerwowany. I Adam Małysz. Druga próba Polaka w konkursie w Willingen. Ładnie wysoko leci Polak. Będzie daleki skok, będzie daleki, przeskoczył skocznie, ustał. Już zadrżałem na moment, no to jest na pewno ponad 143 metry.
I Adam Małysz spokojnie poprawia rękawiczki, ale też głębszy oddech. No i teraz Adam, Adam, trzymaj się, chciałoby się powiedzieć. No, panie Adamie, wszystkiego najlepszego. Przepięknie, przepięknie, fantastycznie. Nie ma równych sobie w tej chwili skoczków na świecie Adam Małysz. No, wspaniale. Cóż za zwycięstwo tutaj w Innsbrucku. Ja już nie chciałem nic mówić w trakcie lotu, żeby państwo też się mogli delektować tym lotem Małysza, Polakiem w locie, tym obiektem latającym, jak podpisał go, i 118,5 metra mimo niezbyt długiego rozbiegu. No, brawa od wszystkich, od wszystkich, od wszystkich widzów, którzy przyszli <laughs> dzisiaj. Cóż za wspaniały moment. Wreszcie w 50 prawie letniej historii tego niezwykle prestiżowego turnieju, turnieju czterech skoczni. Niektórzy mówią, ja to mówiłem na wstępie jeszcze w swojej pierwszej korespondencji, w swojej pierwszej transmisji, o właśnie widzieliśmy profesora <laughs> Jerzego Żołędzia, który serdecznie pogratulował Adamowi tego zwycięstwa. No wspaniała forma, rewelacyjna, fantastyczna, aż brak słów, proszę Państwa, żeby to określić. Można właściwie no wszystkie przymiotniki szukać wszystko co najlepsze, bo Adam Małysz wygrywa dzisiaj z Janne Ahonenem, drugim w konkursie o 44,9 punktu. Ja prawdę mówiąc nie przypominam sobie konkursu, może moja pamięć jest zbyt słaba, żeby zawodnik pierwszy pokonał drugiego tak gigantyczną różnicą. 45 punktów różnicy między pierwszym a drugim zawodnikiem.
Ale czekają, czekają Robert Mateja, Grzegorz Sobczyk, no i zobaczymy. Nie ma w tej chwili warunków. Radził sobie we wszystkich możliwych warunkach i niech sobie po prostu teraz sprawi radość. Adam Małysz, pożegnanie z karierą, być może ostatni skok w karierze. Adam w powietrzu, dokąd doleci? Niesamowite! Pięknie, pięknie, ależ jesteś wielki, Adam! To po prostu coś wspaniałego! Coś wspaniałego, 216 metrów i będzie miał odjęte 7,6 punktu, czapki z głów, radość, zdjął tę czapkę. <laughs> Łukasz Kruczek, cała drużyna przy nim, piękny skok, ale jeszcze więcej, niestety będzie miał odjęte 13,6 noty, jak przystało dla wielkiego orła skoków światowych, dla wielkiej postaci, tak, kochamy cię, Adam, kochaliśmy cię tyle lat i teraz ile to wszystko da nam łącznie w nocie, nieważne zresztą, najważniejsze jest to, że pokazał, w każdych warunkach był mistrzem, niezapomnianym, fantastycznym, pięknie poleciał, by sobie zapewnić, tak jak mówiłem, miejsce w historii. Adam Małysz kończy karierę. Ale jak pięknie, jak odważnie, w jego stylu. I teraz, czy będzie to symboliczne przekazanie pokoleniowe Kamila i Adama? Kamil prowadzi 215,5 metra, Kranjec drugi, Adam Małysz jest na miejscu trzecim w tej chwili. I pozostaje jeszcze Kofler, Ammann i Morgenstern. Andreasa Koflera, no nie posądzałbym o to, że może tutaj